Stała przed nimi wielka, wynędzniała i pokraczna postać. Przerośnięty, pokryty guzami łeb, na którym sterczały rzadkie kępki burej szczeciny, osadzony był na przeraźliwie długim i równie przerażająco chudym korpusie, okrytym burymi, zetlałymi, pełnymi dziur szmatami. Z pokrytego liszajami tułowia wyrastały chorobliwie wyschnięte, połąkowate kończyny z nieproporcjonalnie dużymi dłońmi i stopami. Musi być jakiś opis przecież. Dało się słyszeć mrożący krew w żyłach, ociekający jadem syk. Po czym z zademonicy wychynęła jej upiorna siostra nędza, wyglądem prezentująca się jeszcze gorzej niż bieda. Zaczęła jadowicie bieda, która samym swym jestestwem uosabiała ślepą wręcz nienawiść do wszystkiego, co tłuste. Okej, okej.